Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Kryminalne Szepty. A my wracamy już dziś do Kroniki Kryminalnej. Jesteśmy po przeszukaniach posesji Beaty Klimek i na ten moment nie wiemy nic. Jedynie to, że została zabrana jakaś plandeka do badań. Dlaczego śledczy zainteresowali się plandeką, tego nie wiemy, no i pewnie długo się nie dowiemy. Poza tym w sprawie tego zaginięcia media się rozpisują oczywiście, ale nic nowego tutaj nie wnoszą. Myślę, że jedyną wartą uwagi informacją jest to, że Komitet Polskiego Towarzystwa Badań Poligraficznych wydał kolejne oświadczenie. O pierwszym oświadczeniu mówiłem w moich poprzednich podcastach dotyczących zaginięcia Beaty Klimek. Mogliśmy usłyszeć o tym, że Komitet Polskiego Towarzystwa Badań Poligraficznych miał pewne zastrzeżenia do panów z kanału kryminalnego o przeprowadzone badania na Janie Klimku. No, zarzucał, że tam jest niemiarodajnie i tak dalej, i tak dalej. Nie będę już tego przytaczał. Każdy chyba, kto interesuje się tematem zaginięcia Beaty Klimek, zna doskonale sytuację, a jeżeli nie, odsyłam do moich poprzednich podcastów. W każdym razie tutaj został wydane, zostało wydane kolejne oświadczenie, a w nim czytamy. Przede wszystkim pragniemy oświadczyć, że Polskie Towarzystwo Badań Poligraficznych nie skrytykowało żadnych działań dziennikarzy kanału Kryminalnego Ekstra, a tym bardziej nie stara się ich zdyskredytować. Jesteśmy pod wrażeniem zaangażowania i uporu, jakie towarzyszą panu Łukaszowi Tusińskiemu i jego redakcyjnym kolegom. Uważamy ich pracę za potrzebną i wartościową. Absolutnie nie obarczamy K K E żadną odpowiedzialnością za przebieg badania poligraficznego pana Jana K. Słyszycie, jak pięknie teraz to wybrzmiewa, jak, jaka nagle zmiana? Trzeba było coś takiego napisać w poprzednim oświadczeniu, a potem powolutku gdzieś tam e, wytykać to, co wam się nie podoba. A tutaj coś mi się wydaje, że chyba oburzenie internautów pomogło napisać tego typu oświadczenie. Odstawienie leków według naszych ustaleń, co zresztą jasno podkreślaliśmy w swoim stanowisku, było poleceniem poligrafera, aczkolwiek bierzemy pod uwagę, że pan Jan K. mógł samodzielnie zdecydować o przerwie w przyjmowaniu leków przed badaniem. Zaraz, chwileczkę, bo ja czegoś tutaj <laughs> nie rozumiem. Przecież oni w tamtym oświadczeniu mówili o tym, pisali, przepraszam, że to panowie z kanału kryminalnego zasugerowali odstawienie leków. No teraz widzę, narracja się troszeczkę zmienia.
O odstawieniu leków pana Jana K. sam mówił w filmie Beata Klimek Odliczanie trwa trzy dwa jeden, opublikowanym tam dwudziestego trzeciego marca i tak dalej na kanale kryminalnym Ekstra. Niemniej nie sugerowaliśmy nigdy, że inicjatorami odstawienia farmaceutyków byli dziennikarze K K E. Nie mamy wątpliwości, jakoby dziennikarze K K E zamawiali badanie poligraficzne z ufnością, że zostanie wykonane przez eksperta mającego należytą wiedzę i kwalifikacje. Podkreślamy raz jeszcze, że Instytut Badań Wariograficznych nie jest instytucją badawczą ani naukową, nie jest także zrzeszeniem ekspertów, ani, ale prywatną firmą. Jak wynika z dostępnych w internecie materiałów oraz informacji, do których dotarliśmy, rozmowa przedtestowa trwała nie dłużej jak kwadrans, a poligrafer po teście demonstracyjnym zdecydował, że przeprowadzi badanie i wykonał test diagnostyczny. Następnie, co potwierdza pan Łukasz w filmie, poligrafer w trakcie badania zdecydował o jego przerwaniu z uwagi na leki przyjmowane przez badanego. Taka sytuacja nie znajduje logicznego wyjaśnienia i całkowicie odbiega od przyjętych standardów wykonania takich badań, skoro wcześniej wykonał test demonstracyjny i po nim zdecydował się przeprowadzić jeden test diagnostyczny. Co do skrótu myślowego pana redaktora Łukasza, który skomentowaliśmy, nie było naszym celem wytknięcie błędu, ale doprecyzowanie kwestii w ramach naszej misji edukacyjnej. Nie wiem, może ja jestem ślepy, ale nie mogę znaleźć nigdzie tego poprzedniego oświadczenia. Kurczę, nie zrobiłem sobie screena, bo bym chętnie jeszcze raz się zapoznał z tym, bo <laughs> tutaj naprawdę... Yy, no słuchajcie, no ewidentnie widać, że yy, jak tutaj pani w komentarzu jedna pisze, mleko się już rozlało i że nawet sto oświadczeń nie pomoże. No każdy słyszał, każdy widział, co tam było na tych dokumentach poprzednich i zanim jeszcze przeczytałem te nowe oświadczenie, no to już wiedziałem, że tutaj już będzie słodziutko, już będzie trzeba zakopać topór wojenny. Ludzie się oburzyli w internecie, no panowie z kanału kryminalnego zrobili naprawdę porządną robotę, doprowadzili do badania wariografem, prokuratura nie potrafiła tego zrobić, tylko wysyłała zapytania, jak to mówił Jan Klimek, a tak naprawdę nie zrobili nic, żeby jakoś doprowadzić do tego, aby facet został przebadany u nich. A później jak to się udało, w cudzysłowie, youtuberkom, no to tutaj wielkie oburzenie, no jak im się udało, a tu sama prokuratura nie potrafiła tego zrobić. No, panowie z prokuratury, uczcie się od panów z kanału kryminalnego, bo być może przyda się to wam później. Jeśli chodzi o te przeszukanie na posesji Beaty Klimek, to też moim zdaniem, już powtórzę to po raz kolejny, coś, coś czuję niestety, że to chyba była tylko zwykła pokazówka.
Ostatnio słuchałem nawet wywiadu z panem Pieczonką, wyśmienitym policjantem, który mówił, że w tamtych czasach akurat, podejrzewam, że dzisiaj się nic nie zmieniło, również robiono takie pokazówki. Chodziło o to, że jak policja na przykład nie miała tropu, żeby znaleźć tam czy mordercę, czy jakiegoś innego przestępcę i sprawa była na przykład nagłośniona, no to robili właśnie tak zwane pokazówki. Jakieś spektakularne zatrzymanie, gdzieś tutaj jakieś oświadczenie, że mają coś takiego, że zaraz bomba wybuchnie. Także tego typu pokazówki, jak już mówiłem, no to zostały widocznie do dziś. Mam nadzieję oczywiście, że w sprawie Beaty Klimek i tego całego przeszukania się mylę, no ale wiecie jak to jest. Kolejne bardzo przerażające zaginięcie, czyli zaginięcie Karoliny Wróbel. No tutaj wprost podaje, że pan podkomisarz Sławomir Kocur mówi o wznowionych poszukiwaniach na szeroką skalę. Chociaż z tego artykułu dowiadujemy się, że aktualnie policja weryfikuje informacje o rzekomym uprowadzeniu Karoliny poza granice Polski. Zniknięcie Karoliny może też mieć związek z nieszczęśliwym wypadkiem, przekazał w rozmowie z Dziennikiem Zachodnim Dawid Burzacki, koordynator zespołu detektywów i dziennikarzy śledczych. Ym, uprowadzenie za granicę Karoliny, trochę tak to naciągane jest moim zdaniem, no bo dziewczyna wyszła, jak wiemy, wtedy wieczorem rzekomo po bułki, w domu trwała impreza, zatrzymano tego całego Patryka B. No i kto niby miałby ją uprowadzić za granicę w tym momencie, jak to wszystko było tam pijane i nie tylko. No nie wiem, może Patryk B. wyprowadził dziewczynę na zewnątrz i tam czekało na nią jakieś auto, które ją wywiozło za granicę. Takie, no to jest dla mnie troszeczkę za bardzo naciągane. Ja wiem, że policja musi sprawdzać różne kierunki, ale akurat ten kierunek, no nie wiem, wypowiedzcie się w komentarzu, co wy myślicie o tego typu, nie wiem, porwaniu, uprowadzeniu za granicę. Wiem, że w komentarzach też padały takie stwierdzenia, że kobietę też mogli porwać na organy. No to jest też troszeczkę, no, no nie wiem, no napiszcie w komentarzu, jak wy podchodzicie do tego typu tez, no bo dla mnie to jest troszeczkę, no to nie pasuje do tej sprawy, moim zdaniem oczywiście. Na stronie Faktu możemy przeczytać, że do dzisiaj, czyli ja nagrywam ten podcast pierwszego kwietnia, wysłuchacie drugiego kwietnia, czyli wczoraj zakończono, miano zakończyć poszukiwania. I tutaj możemy przeczytać na stronie Faktu, jeśli nie uda się odnaleźć ciała, śledczym pozostanie spuszczenie wody ze stawu Błaskowiec. Wiąże się to z dużymi kosztami dla prokuratury. Staw jest zarybiony. Właściciel oszacował wstępnie swoje przyszłe straty w narybku na dwieście tysięcy złotych.
Jeżeli miałoby dojść do spuszczenia wody w stawie, kto to za to zapłaci, ja jestem ciekawy. Nawet jeżeli by znaleziono ciało, nawet jeżeli by udowodniono winę te, temu Patrykowi B, nawet jeżeli by go obarczono tymi kosztami, no to słuchajcie, no on tego nigdy nie odda. Chyba nie muszę odpowiadać, kto za to w razie co zapłaci. To jest potężny koszt. No nie dziwię się temu mężczyźnie, właścicielowi stawu, że chce za to pieniądze, bo widziałem też różne takie oburzenia, no że jak to, tam ciało może być, a on ma problem ze spuszczeniem wody. No ludzie, <laughs> no kurczę, facet zainwestował w ten staw kupę pieniędzy. To tak samo jak wy byście sobie wybudowali nowy dom, dali dwieście czy trzysta tysięcy za nowy dom, skończylibyście remont, nagle by przyjechała policja i powiedziała: słuchajcie, musimy ten dom rozebrać, bo tam może być gdzieś zabetonowane ciało. <laughs> Policja wam rozbiera ten dom i zostawia tak go. No i co wtedy? No ale nie, nie macie prawa się oburzyć, bo tam przecież mogło być ciało. Nie rozumiem takich komentarzy. Facet dba o swój interes, dla niego ważniejsze są pieniądze. Tak, dla niego są ważniejsze pieniądze niż ciało obcej osoby dla niego. Dlatego ja nie rozumiem w ogóle tego oburzenia. No ja też bym nie pozwolił, żeby mi wypuszczono wodę ze stawu i, i niech oddają pieniądze najpierw. I jeszcze odszkodowanie jakieś za to, że będę musiał to wszystko robić jeszcze raz. No to jest normalne zachowanie, także dziwię się ludziom, którzy się dziwią, że facet w ogóle oczekuje jakiegoś zwrotu za to. To jest po prostu, no, kosmos. No cóż, czekamy na wyniki poszukiwań. Moim zdaniem, jeżeli na razie nic nie odnaleziono, no to dzisiaj jeszcze, no kurczę, może, może. Fajnie by było, gdyby sprawa również została już zakończona, przynajmniej ta jedna. No i zobaczymy, co przyniesie dzisiejszy dzień. No pewnie wy dzisiaj, odsłuchując już tego podcastu, będziecie znali odpowiedź. Ostatnio parę osób pisało mi komentarz na temat tego, dlaczego ja nagrywam o Beacie Klimek, a tak naprawdę są inne zaginięcia, inni ludzie również znikają. Beata Klimek to nie jest jedyna osoba, która zaginęła. Na przykład, dlaczego nic nie mówisz o Jowicie Zielińskiej? Drodzy słuchacze, ja mówię o Jowicie Zielińskiej, nagrałem nie jeden podcast na temat tego zaginięcia, możecie go znaleźć w moich starszych filmach. Aktualizuję często informacje na temat tego zaginięcia, bo myślę, że też jest bardzo zagadkowe. Też dużo osób chciałoby się dowiedzieć, gdzie ta kobieta się znajduje w tym momencie.
A z najnowszych informacji, które ukazały się dokładnie siedem godzin temu na stronie bydgoszcz kropka t v p kropka p l, możemy przeczytać: nie ustają poszukiwania Jowity Zielińskiej. Policja ponownie przeszukała lasy i okolice jeziora w pobliżu miejsca jej zamieszkania. Również rodzina kobiety, która zaginęła w tajemniczych okolicznościach w lipcu, wciąż szuka kobiety. Bliscy zdradzili portalowi T V P trzy Bydgoszcz, co do tej pory zrobili. Członkowie rodziny apelują o jakiekolwiek informacje, które mogą się przyczynić do odnalezienia kobiety. Poprosili o wsparcie również Fundację Itaka. W dalszej części możemy przeczytać, że bardzo dużo służb tutaj brało udział w tych poszukiwaniach. Działania były prowadzone głównie w terenie leśnym, ale sprawdzane były także okoliczne jeziora. Niestety nadal nie ustalono miejsca pobytu zaginionej. No i tutaj, słuchajcie, z tego co pamiętamy, no to kobieta zaginęła niecały kilometr od swojego miejsca zamieszkania. Rower znaleziono, no media podają raz cztery, raz pięć kilometrów od miejsca zaginięcia Jowity Zielińskiej. No i teraz sobie wyobraźcie potężny teren. Rower znaleziono pięć kilometrów dalej, czyli tutaj praktycznie teren jest potężny do przeszukania. Ona może być w takim okręgu, że jeżeli tam jest oczywiście, że naprawdę jest gdzie szukać. Ja pamiętam, że w którychś z tych pierwszych podcastach podejrzewałem, że kobieta mogłaby też stać się ofiarą jakiegoś sąsiada. Powiedzmy, ktoś upatrzył sobie Jowitę, wiedział, kiedy wraca do domu z pracy, zaczaił się na nią, zwabił ją i przetrzymywał kobietę gdzieś tam, nie wiem, w jakiejś oborze, w jakimś, jakiejś piwnicy, gdziekolwiek. Dużo osób przyznało mi rację, bo słuchajcie, no jeżeli doszłoby do jakiegoś wypadku, jeżeli samochód by uderzył w Jowitę, no to rower by również był jakiś, jakoś tam uszkodzony, prawda? No a na rowerze nie znaleziono żadnych śladów. Myślę, że jeżeli doszłoby do potrącenia, to rower na pewno by miał jakiś, jakikolwiek ślad, że został uderzony przez jakiś pojazd. Policja wykluczyła, mm, wykluczyła w ogóle ten, tą, taką możliwość. No myślę, że odebranie sobie życia lub przetrzymywanie to chyba są dwie najbardziej takie prawdopodobne wersje, chociaż szybciej bym się skłaniał za jednak za odebraniem sobie życia, no bo ta kobieta, przypominam, że naprawdę przeżyła dużo. Jej mąż zmarł, ciężko zachorował i niestety straciła męża. Nie wiadomo jak tam z teściami, teściowie tam wiemy, że pozwolili jej mieszkać, ale może kobieta, no nie wiem, źle się czuła bez tego męża. No tutaj możemy też stawiać różne znaki zapytania, nie wiemy jak ona tam się tak naprawdę czuła, co miała w głowie. Mogła też udawać przed rodziną, że wszystko jest okej, a w środku mogła toczyć ze sobą bitwy.
Jak wiemy doskonale z innych przypadków, często jest masa osób, sto, dwieście osób, które poszukują ciała, a okazuje się, że potem przypadkowy grzybiarz gdzieś tam znajduje mm, no już rozkładające się ciało. No i wtedy dopiero mamy przełom. Także tutaj, czy tak będzie, tego nie wiemy. Czekamy na razie na rozwiązanie tej sprawy. No mam nadzieję, że poznamy ją szybciej niż za parę tam lat. Także materiały o Jowicie Zielińskiej na pewno są. Jak będzie tylko coś nowego, to na pewno będę nagrywał. I jeszcze taka jedna mała, szybka uwaga do niektórych komentujących. Ludzie, <laughs> jak wy potraficie komentować na przykład film, który wrzuciłem parę miesięcy temu, powiedzmy na temat Beaty Klimek, który ukazał się jeszcze w tamtym roku, i wy na przykład komentujecie ten film, ale tutaj wyszło, że ona y, coś tam, coś tam, albo że on był tu i tu, dlaczego to nie jest powiedziane? Jezu, patrzcie na daty, patrzcie na daty, jaki film komentujecie. Ja w tamtym <laughs> momencie, kiedy to nagrywałem, ja mogłem tego nie wiedzieć, nikt tego nie wiedział. Także dlatego chyba w tamtym materiale o tym nie mówiłem. Przed kilkoma dniami na ulicy Więckowskiego we Wrocławiu doszło do napaści. Trzydziestoletni Grzegorz P. miał zaatakować czternastolatkę idącą do szkoły. Został zatrzymany, jednak wśród mieszkańców zapanowało przerażenie. Czuję przeraźliwy strach i niepokój związany z tamtą sytuacją, mówi siedemnastolatka w rozmowie z Gazetą Wyborczą. I tutaj, słuchajcie, trzydziestolatek miał wciągnąć czternastolatkę do jednej z bram, odurzyć ją środkami zabronionymi i wykorzystać. Jak czytamy dalej na stronie Kryminalne O dwa, podejrzewany o napaść został zatrzymany w piątek. Jego przeszłość wykazała, że był karany za podobne przestępstwa. Grzegorz P. nie przyznał się do winy, złożył wyjaśnienia, grozi mu nawet piętnaście lat więzienia. I to jest właśnie to, co mnie bardzo przeraża. Podejrzewany o napaść został zatrzymany, to dobrze, super, ale już wiemy, że wcześniej był karany za podobne przestępstwa. Co on robił na wolności, ten człowiek? To pytanie już do prokuratury, do no policji nie, do prokuratury, do sądów. Co taki psychopata robił na wolności, skoro wcześniej już robił takie rzeczy? To jest coś przerażającego. O, jakiś czas temu nagrałem też o Romanie Brzeszczu z Chrzanowa, który, mam nadzieję, nie wyjdzie z kryminału. No jak na razie w mediach pojawiła się troszeczkę lekka panika, że facet może opuścić mury więzienia i teraz wyobraźcie sobie taki gościu jak wyjdzie, czy ktoś wierzy w ogóle w jego resocjalizację, czy ktoś w ogóle wierzy, że facet już nigdy więcej nie zrobi nic.
Tak okropnego, jak zrobił wcześniej? No tego, tego nie wiemy, a raczej możemy być pewni, że możemy za jakiś czas o tym człowieku usłyszeć. Dlatego nie wiem, jak działa ten wymiar sprawiedliwości, ale ja takich ludzi to bym po prostu, no po prostu bym ich nie wypuszczał albo po prostu zrobił coś innego, ale no tutaj nie mogę za bardzo się rozbujać. Każdy wie, co mam na myśli. Wiecie, że jestem zwolennikiem tak zwanej kary, która mogłaby odstraszyć niejednego takiego zwyrodnialca. Rozmówczyni portalu dodaje, że mężczyzna mógł ukrywać się w bramie, a gdy dziewczynka nadeszła, wciągnąć ją do środka. Inni ludzi, ludzie twierdzą, że nastolatka mogła zostać zaatakowana od podwórka. I tutaj się wypowiada inna mieszkanka y, tej ulicy. Ja wracam tu wieczorem, to zawsze się boję, że ktoś stoi za winklem. Tu wiecznie rozwalona jest brama od podwórka, każdy może wejść, mówi Wyborczej inna mieszkanka Wrocławia. Poza tym dozorczyni w rozmowie z portalem zwraca uwagę na fatalny stan kamienic. Pani tutaj mówi o fatalnym wyglądzie, o obitych tynkach, o złuszczo- złuszczonej farbie. Ściany są pokryte licznymi graffiti i że tutaj każdy praktycznie chodzi z gazem. O szoku po ataku mówiła też lekarka z pobliskiej przychodni. Podkreśla, że niebezpiecznie to było w latach dziewięćdziesiątych. Boi się o swojego syna, którego teraz odprowadza na treningi. Nadal jestem zszokowana. Jak o tym mówię, to aż mnie ciarki przechodzą. Rozmówcy portalu podkreślają, że dotychczas na ich ulicy dochodziło na przykład do bujek, pijackich awantur, ale nigdy do gwałtu. Po zatrzymaniu przestępcy niepewność nieco zmalała, jednak wciąż panuje strach. Nastolatki teraz rezygnują z okolicznościowych imprez organizowanych przez przyjaciół, dlatego rozważają zakup gazu. No i słuchajcie, no takie kamienice są praktycznie wszędzie, nie tylko w Polsce, no ale w Polsce naprawdę jest, myślę, dużo, tak teraz sobie pomyślę o różnych miastach, które nieraz odwiedziłem i faktycznie są takie mm, miejsca, gdzie po prostu strach tam chodzić. Nie wiem, czy jest na to jakieś rozwiązanie, być może jakieś, nie wiem, relokacje tych, tych pijaków, no nie mam zielonego pojęcia. Na pewno jakieś rozwiązanie by się znalazło, ale to trzeba by było wprowadzać jakieś ustawy, nie ustawy, no ale kogo to interesuje, jak oni te, tam w tych rządach mają inne zmartwienia, bo dla nich ważniejszym tematem jest na przykład, czy chłop czuje się kobietą, czy kobieta chłopem, a kto by się tam przejmował bezpieczeństwem Polaków, no to jest po prostu kpina. No współczuję naprawdę tym ludziom mieszkać w takim miejscu, tak jak nawet pani doktor tutaj, że odprowadza syn, syna na treningi i się boi. No moim zdaniem coś powinno się z tym zrobić. Może, nie wiem, wzmożone patrole, może policjanci pieszo powinni patrolować te rejony. Po trzech czy po czterech policjantów, żeby tam bezpiecznie się czuli w jakichś tam godzinach losowych. No nie wiem, no tutaj już by musiał ktoś, jakiś specjalista usiąść i po, poważnie się zastanowić, Jak zrobić, żeby w tym miejscu było bezpieczniej, ewentualnie jakieś kamery, w tej bramie zamontować jakąś kamerę, no ale to wszystko są koszta, no każdy powie, o to jest drogo, nie będą inwestować, no ale niestety mieszkańcy się boją, a myślę, że bezpieczeństwo tych mieszkańców jest najważniejsze. A my teraz przechodzimy do pewnego zdarzenia, które po prostu e, wywołuje we mnie jakieś, nie wiem jak to nawet nazwać, no po prostu mnie trzęsie, kiedy słyszę o takich sytuacjach. Posłuchajcie, Marzena K., matka czternastoletniego Kacpra z powiatu ostrołęckiego, usłyszała zarzut usiłowania zabójstwa ze szczególnym okrucieństwem. Chłopiec w stanie skrajnego wycieńczenia i niedożywienia trafił do szpitala. W chwili interwencji jego waga wynosiła niespełna dziesięć kilogramów. Kacper, który wymaga stałej opieki, czyli tutaj wiemy, że chłopak na coś chorował, po prostu mogło to być nawet porażenie mózgowe, tak myślę, albo jakieś może inwalidztwo. Trafił do szpitala w stanie skrajnego wycieńczenia. Jak poinformowała rzeczniczka prokuratury okręgowej w Ostrołęce Elżbieta Edyta Łukasiewicz, gdyby pomoc nie nadeszła na czas, chłopiec mógłby umrzeć. Początkowo matce zarzucano znęcanie się psychiczne i fizyczne nad synem, jednak w poniedziałek prokuratura zmieniła zarzuty na usiłowanie zabójstwa z zamiarem bezpośrednim i szczególnym okrucieństwem. Marzena K. nie przyznała się do winy i odmówiła składania wyjaśnień. W dalszej części właśnie możemy się dowiedzieć, że Kacper z powodu licznych niepełnosprawności jest całkowicie zależny od innych. Śledczy ustalili, że matka przez ponad pięć miesięcy trzymała go w odosobnieniu, bez kontaktu z rodziną, w ciemnych pomieszczeniach. Chłopiec był pozbawiony odpowiedniego wyżywienia, nawadniania i opieki medycznej. W momencie interwencji ważył niespełna dziesięć kilogramów. Wiecie co, no tutaj użyłbym pewnych słów, ale no jak wiecie nie mogę. Moim zdaniem taka matka to powinna albo dostać od razu dożywocie, ale nie, że ona będzie sobie w tym kryminale tak sobie siedziała i nic nie robiła, tylko do ciężkiej pracy. Mam wrażenie, że kobieta chyba nie udźwignęła tego ciężaru. Gdzieś w głowie, gdzieś z tyłu w głowie mam, chociaż tutaj nie jest napisane, że mogła być po prostu też alkoholiczką, bo tacy ludzie po prostu też nie mają ani wyrzutów sumienia, ani po prostu żadnej empatii. Także... Uff. Rodzina zaniepokojona nieobecnością chłopca zgłosiła sprawę do Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Kadzidle. Pracownicy mopsu odkryli, w jakim stanie znajduje się Kacper, co doprowadziło do jego hospitalizacji. Za zarzucane przestępstwo kobiecie grozi kara od ośmiu lat więzienia do dożywocia. Śledczy planują przeprowadzenie badania sądowego psychiatrycznego, aby ocenić stan zdrowia psychicznego podejrzanej w czasie popełniania przestępstwa.
No tak, od razu zrobimy badanie, może pani jest walnięta, no to wtedy tą karę się anuluje i się umieści w zakładzie psychiatrycznym, żeby po jakimś czasie pani sobie wyszła i dalej sobie funkcjonowała. No niestety takie u nas jest prawo. Tutaj kom- w komentarzach na stronie Kryminalne O dwa czytamy, gdzie był ojciec tego chłopca w tym czasie, jak mógł do tego doprowadzić. No słuchajcie, no nie wiemy, czy, czy ojciec w ogóle żył, czy ojciec w ogóle miał świadomość, co tam się dzieje, może nie wiem, byli po rozwodzie, może chociaż tam było pięć miesięcy, nie widziano dziecka. No nie wiem, ciężko mi tu spekulować, no możliwości może mogło być naprawdę dużo, a może ojciec po prostu był taki sam jak matka, no. Co tutaj można więcej powiedzieć? Kolejny komentarz. Nie oceniajcie innych, nie znając prawdy. Osoby, które opiekują się niepełnosprawnymi dziećmi, pozostawione są samym sobie. Taka opieka jest całodobowa, osoba opiekująca się jest uwięziona, jej życie kręci się wokół tego dziecka. To już czternaście lat. Państwo daje jej jakiś zasiłek i to wszystko. No kurczę, wiecie co? To ciężki temat. Z jednej strony się zgadzam, że faktycznie ktoś może być wykończony przez czternaście lat, opiekować się całodobowo dzieckiem, ale no żeby popaść już w tak skrajną, nie wiem jak to nazwać, depresję, w taki brak w ogóle siły na dalsze kontynuowanie leczenia tego dziecka, żeby próbować je zabić, no to tutaj myślę, że już granica została przekroczona. Myślę, że jeżeli kobieta już naprawdę nie dawała sobie rady, miała dość, no to zawsze mogła oddać dziecko pod opiekę do jakiejś instytucji. I myślę, że to jest mniej brutalne niż po prostu próba odebrania życia temu dziecku. To jest coś przerażającego, chociaż wydaje mi się, że pojawią się komentarze, gdzie będą pisały panie, które opiekują się niepełnosprawnymi dziećmi. Napiszcie mi, drogie panie, swoje odczucia, jak wy do tego podchodzicie, jak wy to widzicie, bo no, mi łatwo mówić, skoro nie mam styczności z chorą osobą, ale no, nie wyobrażam sobie doprowadzić do tego, aby dziecku, zostawić gdzieś dziecko w ciemnym pomieszczeniu, żeby po prostu odeszło. To jest dla mnie coś, czego moja głowa nie pojmuje. I to by było na tyle w dzisiejszej kronice kryminalnej. Dziękuję bardzo serdecznie za to, że byliście. Zostawcie komentarz, lajka, subskrypcję, a już jutro o szóstej rano zapraszam do kolejnego materiału. Czy to będzie kronika kryminalna, czy może coś innego, przekonacie się już jutro. Życzę wszystkim wszystkiego dobrego, a przede wszystkim bezpiecznego dnia.